Each person comes into the world with special talents and abilities that they can develop to achieve almost anything they want in life.
Każdy z nas rodzi się z talentami i możliwościami, które dalej może rozwijać, aby móc osiągnąć właściwie wszystko, czego chce.
And each person is responsible for identifying the talents that they have that they can use to achieve their own personal goals.
Każda osoba jest odpowiedzialna za to, żeby zidentyfikować talenty, które może wykorzystać w osiągnięciu swoich osobistych celów. Osoby, które osiągnęły sukces, to osoby, które znajdują się w najlepszych 20% osób w swojej dziedzinie, a każdy zaczyna w tych 20% początkowych, a później wymaga to ciągłej pracy.
Successful people are people who are in the top 20% of their field. And everyone starts in the bottom 20%. And then they just work steadily, month after month, to get into the top 20%. So each person has the responsibility to decide what it is that they enjoy doing the very most.
Dlatego każda osoba odpowiedzialna jest za podjęcie decyzji, co lubię robić najbardziej. I później za podjęcie decyzji, że w tej właśnie pracy chcemy być bardzo dobrzy.
And then they have to decide to become very good at their work. Going back to Aristotle, the number one goal of every person is to be happy.
Już Arystoteles powiedział, że najważniejszym celem każdej osoby jest bycie szczęśliwym.
And 85% of our happiness comes from our relationships with other people.
85% naszego szczęścia wynika z naszych relacji z innymi. Wiele lat temu już odkryłem, że same rzeczy nie niosą radości.
I discovered many years ago that there is no joy in things.
Dlatego, gdy chcemy czuć się szczęśliwi, musimy zainwestować więcej czasu w relacje z naszą rodziną, z naszymi bliskimi.
And so if you want to experience joy, you have to invest more time with your family and your personal relationships.
A gdy jesteśmy bardzo szczęśliwi w sytuacji domowej, będziemy znacznie lepiej pracować.
And if you're very happy with your home life and your family, you'll be much better at your work.
I nie ma znaczenia, czy zarabiamy dużo, czy mało pieniędzy.
And if you make a lot of money or you make a little amount of money, the most important thing is that you will be happy if you have good relationships.
Najważniejszą rzeczą jest szczęście wynikające z naszych związków z innymi.
Each person has intuition that they can develop.
Każda osoba posiada intuicję, którą może rozwijać. Im bardziej słuchamy naszej intuicji, starając się podjąć jakąś decyzję, tym lepiej dla nas.
And the more you listen to your intuition when you're trying to make a decision, the better it will work for you.
Kobieca intuicja jest tu bardziej respektowana niż intuicja męska.
Women's intuition is more respected than men's intuition.
Natomiast badania wykazały, że intuicja kobieca, jak i męska są tak samo dokładne.
But in tests, they find that men's intuition and women's intuition is equally as accurate.
Różnica polega na tym, że kobiety w dużo większym stopniu słuchają swojej intuicji niż mężczyźni.
The difference is that women listen to their intuition much more than men do.
A gdy posłuchamy intuicji, starając się podjąć ważną decyzję, prawdopodobnie nigdy nie popełnimy błędu.
And if you listen to your intuition when you have to make an important decision, you will probably never make another mistake.